Pieluszkę? Tak?
I just wanna go out on a walk with you.
Ojej, jej, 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 jej.
Baby, you know I just like to talk with you.
Co tam jest? No, co to jest?
You don't have to tell me anything that's new.
Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie, w nowym vlogu. Będzie to vlog z całego naszego dnia. Poprzedni taki film bardzo Wam się spodobał, więc stwierdziłam, że nagram taki kolejny, wiecie, taki luźny, bez spiny, realistyczny, no jak wygląda nasz dzień, jak wygląda nasza rzeczywistość. E, słuchajcie, no tak, ja spędzam każdy poranek tutaj na macie z moim bąbelkiem. E, on jest teraz, e, bardzo się zrobił aktywny. Jeżeli oglądaliście poprzedni tego typu film, no to, to teraz dziecko jest tro-, troszkę się zrobiło bardziej aktywne. Zawsze było aktywne, ale teraz to uhu, nie wiem, czy da mi nagrywać, tak? E, no i słuchajcie, zaczął trochę przesypiać noce, bo on, em, mega się budził, miał milion pobudek, ale odkryłam pewien sposób. Nie wiem, czy się nim w ogóle dzielić, bo nie zawsze się to udaje, ale teraz są tylko dwie pobudki albo jedna pobudka. Więc no, matka zaczęła się wysypiać. Oczywiście to i tak nie jest idealne, nie? Bo na przykład wcześniej się budzi o piątej, e, czasami o szóstej, ale no, tak to się budził co godzinę, a dwie pobudki w nocy zamiast pięciu czy sześciu, to jest różnica. Generalnie chodzi o to, jak wygląda cały dzień, w jakim stanie on idzie spać, <laughs> o której idzie spać, o której ma ostatnią drzemkę. No słuchajcie, to musi, to jest taka logistyka, żeby to wszystko dobrze zgrać. I jak się uda, no to jest dobra nocka. I wiecie, wcześniej ja też próbowałam położyć go wcześniej spać, później spać. Nic to nie dawało, więc może po prostu osiągnął ten wiek, nie? Że w końcu, w końcu coś tam pyknęło, nie? I potrzebuje więcej snu. Nie wiem. <laughs> Natomiast no, to nie jest takie łatwe, nie? Bo tak jak mówię, czasem się udaje, czasem nie. Ale generalnie zazwyczaj się udaje. No, także słuchajcie, spędzimy sobie razem dzień. Zapraszam do oglądania. Ogarniasz się z mamą? Proszę, trzymaj to. No. Pamiętasz? Ogarniamy się tutaj. No, już sama nie mogę się ogarniać. Muszę tutaj mieć dziecko, bo dziecko krzyczy, jak mama sobie idzie, tak? Hopa, hopa. Co to mama robi?
Dobra. Najpierw trzeba związać włosy, tak? Mama wiąże włosy. Na, na, na. A ta, ta, ta. Oj, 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 oj. Patrz, mama wiąże włosy. Ojejku. Chwila, momencik. Teraz zobacz, co to jest? Tiki, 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 tiki. Tiki, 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 tiki. No. Co my jeszcze robiliśmy? Takie coś? Tiki, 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 tiki. Co dalej? Co dalej? Mhm. Może takie coś. Nie, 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 nie. Zęby? Nie, nie, nie. Co to jest? Co to jest? O, co to jest? Mm. Dobra, i mamuśka ogarnięta, można zaczynać dzień. If the world was ending, I wanna be next to you.
Put back together.
Nie bardzo. Oj, uważaj, bo ci wypada. Dobre czy niedobre? Dziecko prawie nic nie zjadło. Ewidentnie mały jest fanem słonych, wytrawnych smaków niż słodkich. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Od, od małego zdrowe nawyki. Bo wiecie, za-, powinno się zaczynać od warzyw, a później owoce. No, u nas to różnie było, jest. Myślę, że nagram film w ogóle o rozszerzaniu diety, jak to u nas wyglądało i wygląda. Na pewno zawsze dziecko jest całe brudne. Ja nawet jestem brudna, więc zakładam ten fartuszek. No, ale on niewiele pomaga. <laughs> A on jeszcze nie siedzi, więc zawsze trzymam go na kolanach. Ale myślę, że niedługo będzie siedział i wtedy no, będzie w końcu w krzesełku karmiony. Ale, ale mówię, więcej wam powiem o, w oddzielnym filmie na ten temat. No. Trzymasz? Mama trochę posprząta w kuchni, dobrze?
Jeżeli nie zauważyliście, to mamy teraz tutaj na tej ścianie lamele na filcu. Mój mąż zrobił z przyjacielem i wygląda to świetnie, tylko jest taki mały problem, że nie pasują one do niczego w mieszkaniu. Bo ogólnie ja lubię trochę inny styl, no ale one mi się podobały. Ta ściana była taka słaba, więc fajnie, że ją zakryliśmy. Ale no, więc tak, jeszcze czeka nas tu sporo zmian, bo jak dodałam kiedyś film o tym, o naszym mieszkaniu właśnie tym, to o, nie ma tam nic szczególnego, no bo nie mieliśmy czasu na remont i w ogóle nie mieliśmy czasu, nie, myśli, nie myśleliśmy o tym, o umeblowaniu, więc to wszystko było takie robione na szybko, wiecie, dekorowanie i tak dalej, urządzanie. No, także będziemy jeszcze inwestować w dużą kanapę tutaj w salonie, w zasłony, może żaluzje, e, w nowy stół, no także będzie, no, żeby ten salon jakoś fajnie wyglądał, bo on jest duży, więc ciężko go też jakoś, wiecie, fajnie e, zagospodarować. Ale zmiany, zmiany. E, jak widzieliście, to mały już miał dwie drzemki. Widzieliście jedną w wózku, wózek w domu, ponieważ e, zepsuta jest winda. Akurat dzisiaj, kiedy jest taka ładna pogoda, reperują windę. Więc dziecko sobie spało w wózku w domu i jeszcze czeka go jedna drzemka, pewnie na fotelu, bo u nas są teraz y, trzy drzemki. Mój mąż przejął opiekę nad synkiem i słuchajcie, stwierdziłam, że chyba to czas zrobić... E, <laughs> czas wyprzedać moje ciuchy niektóre na Vinted. Muszę to w, w końcu się za to wziąć. I patrzyłam sobie tutaj na różne sukienki, których mam milion i znalazłam taką sukienkę. To miała być sukienka... Oj, czekajcie, bo tutaj jest co innego. To miała być sukienka, yy, którą chciałam założyć na ogłoszenie w social mediach mojej ciąży. Możecie sobie zobaczyć, jaka była finalnie sukienka, bo ta, słuchajcie, ja zamówiłam rozmiar dobry dla siebie, ale zapomniałam o brzuchu. I już mieliśmy jechać na sesję i ja się, słuchajcie, zapinam, a mi się suwak nie dopina. I tak Jest no baby brain, pregnant, ba- pregnant y, brain. Ja w ogóle, wiecie, nie ogarnęłam. I chcę ją teraz przymierzyć i chcę ją założyć na Wielkanoc, jeżeli będzie dobra. Powinna być dobra. Bo wróciłam do wagi sprzed ciąży, więc zobaczymy. Słuchajcie, generalnie sukienka leży dobrze. E, ale nie wiem, czy się nadaje na Wielkanoc. Co myślimy? Nie wiem. Trochę myślałam, że inaczej to będzie wyglądać. E... I w ogóle moje włosy. W końcu robię metamorfozę w Polsce. Jak polecimy teraz na święta, bo lecimy e, i no zmieni, zmieni się. Może nie jakoś diametralnie coś, ale no w końcu będę wyglądać jak człowiek, bo to, co jest na głowie, to nawet nie musicie mi pisać, bo ja po prostu, ja to widzę, ja to widzę, to jest masakra. To jest masakra, ale będzie dobrze, mam nadzieję. Nie będzie to jakaś duża metamorfoza, dokładnie jeszcze nie wiem, co zrobię na tej głowie. E, mam nadzieję, że wpadnę w ręce dobrego stylisty. Już nie mogę się doczekać w ogóle tego wyjazdu mm, do Polski. Lecimy na tydzień. Będzie super. Słuchajcie, mały śpi, ja się ogarnęłam, mam go na podglądzie. Jest taka niania elektroniczna od Neno. Super sprawa. I zrobiłam kolację. Słuchajcie, to jest obłęd. To są takie chlebki. Ja akurat e, używam takiego cieniutkiego chlebka z zapiekanym serem i pomidorem. Mm. Pychota. No, także słuchajcie, idę oglądać jakiś serial z mężem. E, mam nadzieję, że Wam się podobał ten film i widzimy się w kolejnym, no już niebawem. Także pa!
I just wanna go out on a walk with you.